Hej, hej, siemanko, to jest Deiv z kanału D M D. Witam was w drugim odcinku House Flipper dwa Demo, naszej miniserii na kanale. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, polecaniu go znajomym yy, i o tym, że o godzinie dwudziestej pojawi się odcinek z House Flippera jeden. Yy, to co? Yy, lecimy, tutaj kończymy yy, zabudowę tego, co mamy. Ja potrzebuję sklep. I z łapkami. No, dziękuję. <laughs> Eee, było czekaj. Okna nie. Wykończenie powierzchni? To chciałem, pudełko płytek. Eee, tak, to chcę kupić, bo to chcę tutaj ogarnąć. Dobra, to wiem, że pójdzie. No. Tam, żeby za-, zajechać. Jezu, może te wino jakoś usunąć? Będzie wkurzać człowieka. Kilka. Hmm. F jeden. Dobra, to jest sortowanie. Nie chcę, żeby to tak głupio wyglądało, no. To tak pod kątem. Hmm. Mhm. No to mamy problem. No to tutaj mamy. To by się przydało tylko ogarnąć. Tak fajnie za jednym zamachem. No. Patrzcie, jakie chamsko, no. A tutaj?
Shift. Dobra, ten się kurczę, dobra. Powrót. Da się to usunąć. Jasny gwint, dobra, to te wino jeszcze pójdą w cholerę, bo one mnie wkurzają. Eee, teraz tak, tap. Jest to, kupuj. No. Dobra, tutaj wzięliśmy, tutaj zobacz, tutaj jeszcze pamiętam, że trzeba było ogarnąć. To. Tutaj oczywiście kawałek płytki, tutaj. Pytanie, da się te krzaczory usunąć? Nie, tego się nie da. To da. Dobra. Dobrze, tak, ale patrzyłem właśnie, czy się da, czy się nie da. No. A, i teraz tutaj by trzeba to jeszcze tylko ogarnąć. Jezu, przyciskiem się mylą. Wyznaczenie powierzchni. Aha, bo mi to odjechało, fajnie. Nie no, zarobiście. Trochę nam zajmie ogarnięcie tego domu tutaj do pierwszego ładu, składu, że tak to nazwę. Dobra. I teraz tak, stąd. Dobra, tylko że ja muszę tu zaznaczyć. Dobra, tutaj to jednak ciul. Jak widzę. Czyli jeszcze domu nie ogarnęliśmy. Dobra. To najpierw ogarniamy przecież yy, ten. Yy, na zewnątrz. A w środku jeszcze zostanie.
Dobra. No jeszcze jedno. Tu, tutaj. Udało się zrobić pierwszym razem ładnie. Dobra. Hmm. Dawaj to, bierz to, dawaj to tutaj. Teraz szybko ogarnąć. O, w modle. No. To tutaj ten kawałeczek został. No. Dobra. Mm. Hmm. A to widzę, jest, będzie szybko. Pójdzie raz, dwa. Jeszcze do winności tylko ogarnę. No. Aha, dalej nie pójdzie, fajnie. Ale nie, da radę. Dobra. A jak to już pójdzie, ale powiem wam tak, że jest mega. Dobra, tyle. E, kupujemy te płytki i wykończamy. No, powiem, to tak też mało co mówię, ale jest prawie piąta, a ja stałem tak przed chwilą i jeszcze się nie wyspałem. Łyczek kawy na szybki i ogarniamy to. No, tylko taki delikatny pasek. Dobra. Nie dość, że się nie wyspałem, bo za długo spałem, to jeszcze na szybko muszę się ogarnąć do roboty. Więc to jest takie, no. Teraz zostanę wcześniej, nagram od razu jeszcze z jedynki. A to będę musiał próbować na szybko nagrać. Dobra. Tu. Jak nam fajnie pójdzie ten front chociaż, to będzie git. Dobra.
No, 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 delikatnie. O. Wrócimy jeszcze tutaj, to sobie na szybko ładnie ogarniemy, bo to pójdzie raz, dwa, że tak powiem. No. W górę. Tutaj ten pasek wolę sobie to delikatnie ogarnąć. Dym, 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 dym. To poszło. Tak. I które panele? Coś jasnego by się tak fajnie komponowało. Mm. Fajnie, tylko to jeszcze nie, jeszcze nie tak nie wzięte. Dobra, to są panele. Myślę, że to będzie idealnie pasować. Żeby to fajnie wyglądało. Nie jest, a to ma tak wyglądać, że jest lepiej położone. No dobrze, że tam jest balkon, to się go ogarnie. <laughs> No tak, oczywiście. To tutaj jeszcze polecić na to stronę. No, dąż mi to. Tak, i trzeba trzymać, bo to inaczej nie pójdzie. Tak. Może tutaj ten pasek, może tak jakoś wyjdzie, na ile się da. Chociaż tutaj sterowanie jest już gorzej. Znaczy sterowanie, no. Kierowanie z myszką. Fuck, zajechałem. Dobra, walić to ja pójdę tam sobie u góry poprawię.
Don na dole niech będzie, ale u góry to tam się poprawi. Dotąd to idealnie będzie. Staram się paski ogarnąć, żeby dobrze to wyglądało. Dobra. I można sobie, że tak powiem, pokierować. Nie wiem, czy na spokojnie, żeby to ogarnąć. Będzie trzeba wejść na rusztowanie, bo inaczej to ciężko widzę. Ciężko widzę, czarno widzę. Dobra. Dobra, gdzie są te? Jeszcze jedno. Tyle. Ogarniemy sobie najpierw dół, na ile się da. No, w górę, w górę. I nie ma tego ogarniania strony słońca, że tak to powiem. Dydym. Tutaj muszę powiedzieć, że jest ciężko ogarniać. Dobra. Nie ma takiego... No, wiecie o co chodzi. Yy, za bardzo nie widać gdzie co jak kierować. Proszę jak ogarnę. No sobie tutaj to jest tak bardziej widzicie, że na ślepaka biorę. Dlaczego tu nie można rozmiaru sobie zmienić? Nie. Takie pojedyncze łapie. Dobra, tutaj mam. Czego to wygląda?
Dobra. Najbardziej tak zależało mi na tym, żeby ogarnąć, yy, nie zahaczyć o te płytki. Zapominałem, no właśnie. No, w górę to nie załapaliśmy. Niepotrzebnie puściłem. Przypadek w sumie. Dobra. No, teraz to tylko załapać. Dobra. A to lepsze to, że to jest jedna dopiero druga domu. To jeszcze nie cała. Ja pierdzielę. Będzie masakra ogarnianiem. No. Fajnie, dalej nie doleczę i tam muszę na ślepaka brać. Dobre jaja. Widać, że jest jakiś zasięg ogarniania. A jednak i może nie taki na ślepaka. Tylko jednak jest położenie tego kleju całego to jest masakra. Dobra, mamy to. Ło, w mordę. Połóżmy szybko te panele. Tam u góry to mi jeden ciul obchodzi. Tego i tak nie będzie widać. Ja pierdzielę. Jest ładnie tutaj, to ma być słonecznie. No, tam to gówno. O. Nie wiem, czy załączyło. Tam jest jeden taki pasek.
To będzie wkurzał. No poszło. Ledwo, bo ledwo, ale się udało to tam położyć. A tutaj jeszcze to. Znaczy, załapanie tego to jest czasem masakra. A jeszcze tutaj zostanie. No i muszę przyznać, że nawet, nawet to wygląda. Jeszcze tylko to zostanie. Żeby jakoś ten dom wyglądał, że tak to powiem. I kończymy. Taki jest zasięg do robienia. No, bo tam nie zahaczyłem. Dobra. To jest taka... Nic tu nie mówię, ale się skupiam. Dobra, jeszcze tu. No. Żeby ta myszka współpracowała. Dobrze, to byłby git. O. Tu mi ładnie poleciała z paskiem. Mhm. Dobra, ładnie pójdzie. Jeszcze tam patrzę, jak ładnie pójdzie. O. No, staram się na ile mogę, staram się to na szybko zrobić.
Żeby dobrze to ładnie załapało, to jest czasem ciężko. Dobra. Yy, I panele, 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 szybko położyć. A nie, a kto panu te panele kładł? Dobra, tutaj to... Eee, zrobimy tam jeszcze jedną stronę, na szybko. Aha, fajnie, będę musiał jeszcze tam jakoś tutaj dojść, żeby ogarnąć to. Ciekawie. Dobra, zróbmy na szybko tą stronę, bo człowieka to za chwilę trafi. Dobra, tu. I na szybki, szybko tu. No i tu. Dobra. Musiałem na szybko przejrzeć. Dobra. Myszkę muszę lepiej sobie ustawić, bo na serio jest ciulowo. Dobra. Zrobię szybkie paski. Żeby ten dół tak mniej więcej wyglądał, to będzie git. Dobra, górę to jakoś zrobię. Postaram się. Dobra. Jest, dobra, mamy tu mało co, to zróbmy tutaj z od razu. Yy, dajmy te. I oczywiście na dzień dobry musiały mi się słuchawki. Będę musiał kupić inne w końcu, bo mi się trafi.
Zapominam po prostu, że kupcie tych sławek. Da radę jeszcze dalej pojechać? Tutaj. Aha. Tam dalej nie złapę. Ledwo co. Ten gwint. Ja tam robię tak na cuja. Tam zostanie tylko pasek do ogarnięcia. No ja tam gówno widzę, no. Dobra. Dajmy tutaj. I sklep i szybko kupiliśmy te panele. Panelami to chociaż jest o tyle dobrze, że to raz dwa idzie. No. Położone, położone. Zostanie tylko ta góra i będzie z głowy. No. Dobra. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, lajkowaniu, polecaniu go znajomym. Pamiętajcie też, że o godzinie dwudziestej wpada odcinek House Flippera z jedynki. A my kończymy yy, jak na razie odcinek yy, z House Flippera dwa demo. I czekamy na pełną wersję. Yy, no to cześć, na razie, pa.